Cześć, witam w kolejnym filmie na kanale AstroHobby. W sierpniu informowałem, że radioteleskop Arecibo uległ uszkodzeniu. Wówczas to urwał się jeden z kabli podtrzymujących metalową platformę znajdującą się nad radioteleskopem. Spowodowało to uszkodzenie czaszy teleskopu na przestrzeni około 30 metrów. Inżynierowie odpowiedzialni za działanie teleskopu zaprojektowali wówczas system awaryjnej stabilizacji strukturalnej pomocniczego systemu okablowania, jednak tuż po rozpoczęciu wdrażania systemu 6 listopada pękł także główny kabel na tej samej wieży. Na podstawie pomiarów naprężeń drugiego zerwanego kabla, który powinien działać dość dobrze, inżynierowie doszli do wniosku, że pozostałe kable są również prawdopodobnie słabsze niż pierwotnie zakładano. W rezultacie amerykańska Narodowa Fundacja Nauki ogłosiła, że radioteleskop Arecibo znajdujący się w północnej części Portoryko nad Atlantykiem zostanie zlikwidowany. Nie powinno to dziwić, gdy już po pierwszej awarii z sierpnia tego roku przegląd teleskopu oraz uszkodzeń wykazały potencjalne zagrożenie katastrofalną awarią oraz mimo napraw cała konstrukcja mogłaby stwarzać długoterminowe problemy ze stabilnością, nie wykluczając przy tym zagrożenia życia i zdrowia ludzi. Likwidacja teleskopu potrwa kilka tygodni. W najbliższym czasie ustalona zostanie najbardziej bezpieczna forma demontażu tego radioteleskopu. Arecibo to jeden z największych radioteleskopów o czaszy, której średnica wynosi 305 metrów. Radioteleskop jest potężny. Od 1963 roku, gdy go wybudowano, aż do 2016 roku był radioteleskopem o największej pojedynczej czaszy. By zobrazować jego potęgę, sama platforma zawieszona 150 metrów nad czaszą teleskopu waży łącznie około 900 ton. Platforma wisi na 18 kablach umocowanych do trzech betonowych wież. Gdy na początku bieżącego miesiąca zerwał się drugi z kabli, było to sporym zaskoczeniem dla specjalistów. Jego obciążenie wynosiło bowiem zaledwie 60% minimalnego obciążenia grożącego zerwaniem. Badanie głównych kabli, które pochodziły z czasów budowy teleskopu, ujawniło pojawienie się w nich nowych pęknięć. Przez lata swoich obserwacji Arecibo wykonywał nasłuch wszechświata na zakresie od 300 MHz do 10 GHz. Badał Merkurego, dla którego odkryliśmy, że wykonuje obrót w czasie 59 dni, odległe mgławice i galaktyki, gwiazdy czy pulsary. Dzięki obserwatorium Arecibo w 1968 roku odkryliśmy okresowe impulsy radiowe z mgławicy Kraba, co pozwoliło dowieść istnienia gwiazd neutronowych. W 1974 roku przy jego pomocy wyemitowano w kierunku gromady Herkulesa nasz pierwszy celowo opracowany komunikat radiowy przeznaczony dla hipotetycznych obcych cywilizacji z odległych planet.
A w 1990 roku Aleksander Wolszczan odkrył trzy pierwsze planety pozasłoneczne. Wykorzystywano go również w ramach programu poszukiwania obcych cywilizacji SETI. Poza tym teleskop używany był również do pozaastronomicznych zastosowań. Tutaj warto nadmienić stosowanie przez wywiad Stanów Zjednoczonych do określania pozycji stacji radarowych ZSRR na podstawie sygnałów odbitych od Księżyca. Olbrzymi radioteleskop przetrwał niejeden huragan i trzęsienie ziemi. Na przykład w 2017 roku, gdy huragan Maria spowodował zerwanie jednej z lin i uszkodzenie 30 paneli spośród 38 tysięcy, z których zbudowany jest teleskop. Plan demontażu teleskopu zakłada zachowanie możliwie największej ilości infrastruktury obserwatorium Arecibo w celu wykorzystania jej do przyszłych misji badawczych bądź edukacyjnych. Proces likwidacji rozpocznie się już w kolejnych tygodniach. Po zakończeniu całego procesu swoją pracę będzie kontynuować obserwatorium Arecibo LIDAR oraz stacja Culebra, która zbiera i analizuje dane pogodowe. Działania w zakresie analizy i katalogowania zebranych do tej pory danych przez radioteleskop dalej będą kontynuowane. I to już wszystko, co przygotowałem w dzisiejszym odcinku. Jeżeli dalej mnie oglądasz i doceniasz to, co robię, to zostaw łapkę w górze oraz subskrypcję na kanale, by być zawsze na bieżąco z moimi produkcjami. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!